Natychmiast przerwijcie oglądanie tej recenzji i idźcie do kin na Dungeons and Dragons Honor Złodziejski czy Honor Among Thieves. Poczekam. Ale niedługo, poczekałem. To jest najlepszy film fantasy, jaki widziałem w ciągu ostatnich lat, a już na pewno jest to znakomity, jak mawiają Anglosasi, gateway drug, czyli punkt dostępu do świata Faerûnu, świata znanego wszystkim graczom tabletopowego RPG Dungeons and Dragons, ale również tym, którzy pamiętają jeszcze tak klasyczne gry RPG jak Icewind Dale, Neverwinter Nights czy Baldur's Gate, z czego zarówno Neverwinter Nights i Baldur's Gate to są miasta u wybrzeża mieczy tegoż kontynentu. Moi drodzy, fantasy to taka, której brakowało od dawien dawna. Możecie pójść na ten film i zobaczyć, jak bardzo różni się on od tych krytykowanych przeze mnie w ciągu ostatnich lat, począwszy od Rings of Power, a skończywszy na ostatnim Willow. Jest to fantasy, która traktuje poważnie świat i estetykę, ale zarazem mniej poważnie traktuje fabułę. Jest ona zatem zbliżona do pikarejskiej ballady, łotrzykowskiej powieści, gdzie gromadzi się chwacka drużyna bohaterów wokół właśnie takiego, powiedzmy, naszego antybohatera, złodzieja, ale z honorem. I ta drużyna wyrusza następnie na quest po to, żeby pokonać straszliwych magów, złych panów feudalnych. Słowem, wszystko tutaj jest to, co powinno być w każdej dobrej opowieści fantasy. Jestem w absolutnym szoku, że w 2023 można zrobić film, gdzie jest silna kobieca protagonistka, gdzie są wielorasowe postaci, gdzie jest sporo kontekstów politycznych, włącznie z kontekstem ekologicznym i wciąż nie jest to żenujące. Wciąż przekaz filmu jest taki, jaki powinien być, to znaczy ukryty pod powierzchnią, a nie okładający nas po głowie tematami politycznymi ostatniego miesiąca. To, moi drodzy, czysty eskapizm, ucieczka do pięknego świata Faerûnu, gdzie możecie zobaczyć zarówno świat podmroku, jak i kultowe miasto Neverwinter, zamek Never, w nim to nieprawdopodobne igrzyska, które są centrum tego filmu. Pojawia się nawet skrzynia przypominająca Mimika z Dark Souls, będzie Znikobestia, będzie czarodziej Mordenkainen, a w każdym razie jego zaklęcia, które opanował. Słowem, jest to film, w którym odnajdą się wszyscy, którzy pokochali świat Dungeons and Dragons, ci, którzy uśmiechają się miło na pamięć i wspomnienie o żelatonowym bloku pożerającym wojowników w zakamarkach i labiryntach, ale zarazem ci również, którzy no, wiążą z tym światem swoje wspomnienia, właśnie wzięte z gier, czy to fabularnych, tradycyjnych, tabletopowych, stołowych, więc, czy też gier komputerowych. Ale równocześnie mogę śmiało powiedzieć, że jest to film, na który może pójść absolutnie każdy, kto po prostu chce świetnej rozrywki, dobrego kina przygodowego, elementów heist movie, a więc no, powiedzmy napadu jakiegoś na skarbiec czy na bank, nie będę zdradzał, o co chodzi, No i wreszcie ci, którzy po prostu tęsknili za czymś, co będzie kinem dla wszystkich, familijnym, dla dorosłych, dla dzieci, dla młodzieży i dla ludzi znużonych życiem, czyli dokładnie tym, co powinno być fantasy, jak to mądrze mawiali ludzie, które ma być ucieczką sprowadzającą nas do domu. Ucieczką jednak od rzeczywistości, która jest ponura, nieprzyjemna, do rzeczywistości, w której się możemy zatopić i w niej dopiero odnaleźć różne odpowiedzi na trapiące nas pytania. Bez chwili wahania polecam wam ten film. Zobaczcie, jak powinno wyglądać dobre fantasy. Cofnijcie się do ery sprzed Netflixa, sprzed Wiedźmina, sprzed Amazonu i sprzed wszystkich tych produkcji, których autorom jedynie wydawało się, że rozumieją, czym jest fantasy. A fantasy nie jest bowiem baśnią. Fantasy traktuje siebie o wiele poważniej niż baśń. Przekazuje nam nie wprost pewne komunikaty, ale przede wszystkim stawia na kreację realistycznego, traktującego siebie poważnie, wiarygodnego świata. A dopiero na etapie fabuły, na etapie relacji między postaciami pozwala sobie na luz, dowcipy i żarty. Marvel, DC, wszystkie filmy superbohaterskie i większość kina popularnego może się od Dungeons and Dragons Honor Among Thieves uczyć, jak robić dobre fantasy. Bardzo polecam!